Welcome.
Bonjour!
Hej dziewczyny!
Kurde, ale się przestraszyłam.
Jedziemy na termy czy nie?
<laughs> Tak? No i włączyłam ten.
Szykujecie się?
Wodoodporną tusz.
Szybkie pakowanie i w drogę. Torba, kąpielówki, ręcznik, klapki, okulary. Możemy jechać. Na termy mamy blisko, to też pomykamy apikiem.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night.
Termy maltańskie.
To jeden z największych kompleksów basenów rekreacyjnych i sportowych w Polsce, położony nad Jeziorem Maltańskim w Poznaniu.
It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better.
Kolejka do wejścia dosyć sprawnie się poruszała, także wchodzimy.
Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your
To popularne miejsce relaksu i rekreacji dla mieszkańców i turystów.
life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh,
Po wejściu do strefy rodzinnej szukamy miejsca, żeby rozłożyć ręczniki,
you seem to easily forget how to place your bet.
po to, aby miło i przyjemnie spędzić wolny czas.
When every day life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it.
Wszystko pozajmowane.
Bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again.
Ale nie daję za wygraną i finalnie znajduję miejsce.
You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, sing your high line on the
Z tego miejsca fajnie widać erupcję poznańsko-maltańskiego wulkanu.
got to all choose your timeline with the roller coaster of life. I want to go down the rabbit hole,
W końcu czas zażyć kąpieli w basenach termalnych, w których woda ma przyjemne czterdzieści stopni Celsjusza.
And now it's about to leave. Oh, roller coaster. Oh, roller coaster.
Kompleks term mieści łącznie ponad pięć milionów litrów wody we wszystkich swoich basenach. Woda wykorzystywana w basenach termalnych pochodzi z głębokości ponad tysiąc trzysta metrów i ma temperaturę około czterdziestu stopni Celsjusza.
Już to mówiłem, bracie, ale dzięki.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low. Wanna get low. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Ooh. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Hey, right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh. I want you to make me uncomfortable. Wow. The only thing I need tonight, you're gonna give it to me right. Give me everything that you got to give. Baby, show me the light. Wanna go down, stairs, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah, yeah, yeah. Now I Go downstairs, kissing your feet and you make me crazy. Wanna get low, wanna get close, close, close. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time.
A to już basen wewnętrzny, tak zwany swalon.
Right.
I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Dobra, najwyższy czas na wygłupy w strefie zjeżdżalni. Strefa ta nie jest tak rozbudowana jak chociażby w Suntago, ale daje radę.
Łączna długość wszystkich zjeżdżalni w akwaparku wynosi około trzysta metrów.
Jedna z fajniejszych zjeżdżalnia turbo. No zgadnijcie, przez kogo była najwięcej oblegana?
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's all right. Roller coaster, yeah, right. Seems that you're to
哎呀，哎呀妈咪！
never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Awesome your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life.
Najdłuższa zjeżdżalnia w akwaparku ma aż sto metrów długości i oferuje efekty świetlne podczas zjazdu.
Seem to easily forget how to place your bet.
Każda z nich oferuje różny poziom trudności.
You gotta steal the crown.
Tej. A co jest trudnego w zjeżdżaniu?
Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at.
Miłość to nie tylko pusty tekst, To życie pisane snem, to wszystko, co piękne jest.
Over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life.
Termy maltańskie to także baseny olimpijskie i saunarium. A po wszystkim obiad i do domu. Czy wy jesteście niepełnosprawni, że wychodzicie bramką dla niepełnosprawnych?
Down the ride of life. And now it's about to leave. Oh, roller coaster. Oh, roller coaster.
Zmęczeni?
Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, o, o, o. Zatańcz ze mną
Po powrocie szybkie mycie auta. No i tyle. Dzięki za oglądanie, cześć.
Bye.
Bye. Bye.